Kiedy dochodzi do dyskryminacji płacowej? Dzieje się tak wtedy, gdy pracownicy wykonujący porównywalną pracę otrzymują różne wynagrodzenia, a pracodawca przy ustalaniu tych wynagrodzeń nie kieruje się przyczynami obiektywnymi. Zgodnie z kodeksem pracy pracownicy mają prawo do jednakowego wynagrodzenia za jednakową pracę lub za pracę o jednakowej wartości. O jednakowości pracy nie decyduje jednak nazwa stanowiska pracy. Stanowią o tym inne czynniki, kiedy do wykonania pracy potrzeba porównywalnych kwalifikacji, praktyki, doświadczenia, odpowiedzialności oraz zaangażowania i wysiłku. Różnicowanie wartości pracy jednak jest dopuszczalne ze względu na jej ilość oraz jakość. Co oznacza, że jeżeli pracownicy wykonujący porównywalne prace będą różnić się właśnie ze względu na te dwa aspekty, czyli ilość i jakość, to różnicowanie wynagrodzeń w tym aspekcie jest dopuszczalne przez kodeks pracy. Warto zatem przy ustalaniu wynagrodzeń w przedsiębiorstwie korzystać z przejrzystego, dobrze opisanego regulaminu wynagradzania, a różnicowania pracy ze względu na jej ilość i jakość dokonywać dodatkowymi składnikami, takimi jak na przykład premia uznaniowa.